Sobota rano. Jedziemy sobie na rajd, będzie fajnie. Jak zwykle chłopaki się spóźniają. Mam nadzieję, że błotka nie będzie brakowało, pogoda dopisuje. To będzie dobry rajd. Dobry rajd to będzie. Ja pierwszy raz wstałem tak wcześnie, zrobiłem sobie śniadanie, rozumiecie, umyłem się, a wy jak zwykle. 10 minut spóźnienia.
Jak zwykle, no szczęśliwy.
Strasznie jaka nowa chłodnica.
No, i alternator i wszystko.
Teraz mieliśmy kilka poważniejszych napraw, bo chłodnica siadła nowa. Wyciągarkę trzeba było przeserwisować lekko, bo to po 2 latach topienia już. Snorkel żeśmy wreszcie uszczelnili jak należy.
Witamy Was bardzo serdecznie na akcji Nawigacji Wiosna. Bardzo Wam dziękujemy, że tak licznie do nas przyjechaliście. Pierwszy raz w tym sezonie trzy klasy zawodnicze, klasa turystyczna, klasa przygoda i klasa No Limit.
Zaczynamy ten rajd, jesteśmy na terenie Starej Gorzelni. Tutaj mamy parę pieczątek, a potem wracamy na okolice toru na Wyrazowie. Na razie jest sucho, ale potem ma być ciekawie, także zobaczymy. Coś za spokojnie się ten rajd zaczyna. Za spokojnie. Aż dziwnie.
Ma pożyczone.
Jest! Zamiast zgasło auto, nie mogę odpalić, okazało się, że trzeba tam trochę kamieniem puknąć i już jedziemy dalej. Teraz zrobimy sobie porównanie pick-upów na jednym podjeździe. Mamy tutaj Hiluxa starszej generacji z w sumie chyba nowym Raptorem. Jednak Raptor to Raptor. Fajna opona, duży prześwit, pewność kierowcy i od razu na górze. Rok temu pierwszy raz byliśmy tutaj z chłopakami i nagraliśmy pierwszy filmik na nasz kanał. Także za niedługo wydamy jakiś odcinek podsumowujący rok naszej jazdy. Teraz w sumie przyjechaliśmy na trzecią pieczątkownię, tak naprawdę ostatnią, ale największą. Gadki zmienione, to znaczy, że coś się będzie działo.
Co blokada, to blokada. Czasami się przydają. Chłopaki sobie zbierają jeszcze ostatnie takie najłatwiejsze pieczątki, a my sobie pójdziemy do naszych znajomych.
Myślisz, że na trapach zrobimy?
Koła w lewo! No. Ale są trapy. O, teraz próbujemy my. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Przyjechaliśmy na czasówkę. Stasiu poszedł sprawdzić trasę, Łukasz się zastanawia. Dronik w gotowości. Zaraz ruszamy. 42,90 coś.
No,
Ile mieliśmy?
A on ma 42,31.
A, chciałem nakręcić chłopaków od przodu, oni nagle zmienili taktykę, pojechali w prawo, zanim ich dogoniłem. No ale nagramy sobie teraz Jimiaczka niebieskiego dla porównania i zobaczymy, jaka jest różnica. Nie wiem, czy coś widać na telefonie. Ale Łukasz właśnie pojechał ponieść ekipę, no jednak dla Jimiaka woda i ten muł przede wszystkim, który jest na dnie, no okazał się zbyt grząski. Słuchajcie, zaczyna się rajd. Nawet nie wjechaliśmy na teren największych bagien, a już jest ciekawie.
No, ta była fajna, bo
Teraz trochę już gonię, zostało nam niecałe 3 godziny, a w końcu się zaczął rajd. Patrzcie, ile tu jest błota, jakie to są tereny. Tu można w końcu jeździć. O, jesteście brudni. Z pozoru miało być łatwo, niby twardo. Nie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pieczątka na 3 minuty, a... No mówiłem ci, że to jest twardo.
No, Stasiu jak mówi, że jest twardo, to znaczy się, żeby nie słuchać Stasia.
Ale ja też mówiłem.
Ale bo inaczej byś nie wjechał. Jeszcze się ten dochodzi, że dobrze mówił.
No chyba nie wyjedzie o własną siłę. Nie wierzyłem w to drzewo. No niedobrze. Ojej. Uuu, niedobrze, niedobrze. Jest opanowana! Zaraz wyjeżdżamy, jedziemy dalej. Łukasz tam pitoli głupoty. No i to jest zmotka. Fajne, fajne. Byłby takim? Ale aż za łatwo.
Kiedyś takie będę miał.
Nam niecała godzinka, powoli zmierzamy w kierunku mety.
No ja mu powiedziałem, że jak tędy jedzie, to sam wychodzi po innej, nie?
Aha.
Ale tu nie dojechał, więc...
Aha, okej, rozumiem. Nie no, super ci idzie, super. Stasiu, jeszcze chwila i kiełbasa. Żurek. Fajda ze smalcem. No widzę uśmiech na...
No, fajda ze smalcem.
No.
Fajda ze smalcem właśnie.
Fajda ze smalcem i ogórkiem, nie?
No.
No i zawsze tak jest. Stasiu wyciągał linę z wyciągarki, aż ją wyciągnął całą i teraz Łukasz nawija na nowo. Czyli jednak jest krótszy odcinek niż myśleliśmy. No nie, jednak mnie nie posłuchali. Kilka ostatnich i jedziemy do końca. Także nie będę wam już pokazywał tych łatwych. Widzimy się na mecie, na rozdaniu nagród. Na razie. Co tak wzdychasz? Już po.
No już po, no ale już... By się człowiek położył, a to jeszcze auto trzeba umyć.
Ładowanie to swoją drogą.
No dobra, okej, ale jak go po...
Za 10 minut zapraszamy Was tutaj.
I kochani, miejsce pierwsze. Tu zaczyna być trochę nudne. Załoga Białego Patrola. 86 punktów. Czas 42 sekundy 31 setnych. Załoga z numerem 202. Gratulacje.
Zobaczcie, jak wygląda karta z klasy Przygoda. Czyściutka!
Wielkie brawa, słuchajcie.
Gratulacje.
No nie no, ogólnie to ten, no gratuluję, nie? No.
I zamierzamy prowadzić
Wam też.
Kiedyś was dojedziemy.
przede wszystkim.
Ale ogólnie pozytywnie.
Tak, tak.
Słuchaj, na czasówce tylko dwie zmoty miały lepszy czas, także najważniejsze, że Jareczek miał lepszy czas patrolem.
Znowu.
To jest najważniejsze, także to nam dało uśmiech na cały dzień dzisiaj.
Teraz szybka fota i do domu.
A potem do domu.
To na razie, do domu.